Muszę przyznać, że obecna sytuacja bardzo mi się podoba. Jest siany mocny ferment na tle nowych to właśnie skinów z The Armory Update, a to można naprawdę ciekawie wykorzystać. Co w końcu łapkę w górę, lecimy. Ale wszystko po kolei, zacznijmy sobie od tego, co prosi powiedzieli o ostatniej aktualizacji i na początek Monzi, którego przedstawiać chyba nie trzeba. Podoba mi się nowa aktualizacja, movement jest lepszy w 100%, podbili troszeczkę Digla, teraz można biegać i strzelać, nie rozumiem do końca czemu. Zmienili trochę, jeżeli chodzi o grafikę, jeżeli grasz na słabych ustawieniach, to tak trochę jakbyś grał teraz na wysokich, co daje boosta do twoich FPS-ów. Okej, w porządku, co do tych kwestii graficznych można polemizować, aczkolwiek dobrze słyszeć, jak pros się wypowiada na tematy grywalnościowych. Ropz, naprawili kilka kwestii, słyszałem natomiast o wielu nowych błędach. Skiny są spoko, w sensie są fun po prostu. Przez to, że teraz nie można kupować gwiazdek, zrobili, że ludzie faktycznie grają w tą grę i widział ludzie, którzy grają na Dasie dwójce i sobie farmią, widział te wszystkie lobby i się z tego zaśmiał, więc taka neutralna opinia, myślę, że chyba w porządku. Z jednej strony trochę naprawili, z drugiej strony nowe błędy. Stój przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co 24 godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj zgarniam coś za 8 groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo AWP albo M4. A gdzie takie cuda? Ano na CSGO Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci 10% bonusu do doładowania i 2 zł i 10 groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Ale co należy jeszcze powiedzieć, to dość, dość ciekawie podziało się z agentami. Przez ostatnie 3 miesiące cena, jaką należy zapłacić za to, żeby kupić każdego jednego agenta po kolei. Nie wiem, kto by miał to robić, ale daje nam to dość dobrą statystykę. Tak czy siak wcześniej należało zapłacić 660 dolarów, teraz jest to 1365 dolarów, więc mamy tutaj wzrost o prawie 107%, więc jest to gigantyczny wzrost, jeżeli chodzi o wartość tych to przedmiotów. Wchodzę sobie na market, na pierwszej stronie agenci wrócili, dwoje takowych, na drugiej nic, na trzeciej już też coś tutaj się znajduje. No dobra, patrzmy na tego pierwszego knypka. No i faktycznie, nie kłamią, cena praktycznie na ATH możemy zobaczyć na przestrzeni ostatniego miesiąca ze 117 zł na 245, dwukrotność jak się patrzy. No i pytanie, co będzie dalej z agentami, czy to jest jakiś FOMO, czy to jest jakiś hype obecny, który się tylko teraz tutaj utrzymuje, czy faktycznie już z tymi przedmiotami będzie, że się tak wyrażę, krucho, jeżeli chodzi właśnie o ich dostępność. Bo jest duża szansa na to, że skoro nie pojawili się przy okazji tego The Armory Update, bardzo dużo teraz jest plotek i bardzo głośne głosy na temat tego, że już w ogóle nie będziemy mieli operacji, tylko będzie przerzutka właśnie na takie przepustki sezonowe i tak dalej, no to gdzie by ci agenci mieli dojść? Ciężko powiedzieć. Nawet jeżeli by mieli dojść, no to i tak tych starych jest troszeczkę niewiele. Też tak na dobrą sprawę tych agentów jest niewiele, więc trzeba sobie z tego zdać sprawę, że agenci przyszłościowo mogą być naprawdę ciekawą opcją, co już wielokrotnie mówiłem, z tego to też właśnie tytułu się w nie zaopatrzyłem. Także myślę, że dobrze o tym wiedzieć. Powstała bardzo fajna strona dzięki panu Torowi, którego myślę, że mniej więcej kojarzymy. Strona wygląda w ten sposób. Nie jest ona może jakaś przekozacka, przepotężna i tak dalej, ale możemy tutaj sobie popatrzeć na rzeczy właśnie z Armory Update.
Wchodząc na All Items możemy zobaczyć bardzo ciekawą statystykę, a mianowicie każdy przedmiot po kolei wymieniony, ile takowych to właśnie zostało już jakby otwartych, ile takowych można gdzieś tam wyśledzić i tak dalej, i tak dalej. Co jest dla nas dosyć, dosyć ciekawe, z tego powodu, że najmniej jest AWP Cmyk, czy CMYK, jak to lubi. Tak czy siak należy sobie powiedzieć o tym, że skoro kiedy sobie przesortujemy w drugą stronę, czyli od największej ilości przedmiotów, najczęściej spotykanym przedmiotem, który został odebrany, jest ten Deagle, który miał być limitowaną edycją za 25 gwiazdek, miał być cholernie drogi. Tymczasem jest go dwa razy więcej niżeli niebieskich skinów z jakiejś to właśnie kolekcji, więc to jest dla nas dosyć, dosyć mocna sprawa. No, ciekawa jaka jest przyszłość tego Deagla, w sensie ciekawa jest przyszłość tego Deagla, zobaczymy, jak się będzie dalej prezentowało. Ja widzę potencjał na taki trochę zwrot akcji, jeżeli o niego chodzi, bo na chwilę obecną ludzie się trochę na niego napalają, ale widzę też potencjał taki, że za niedługo ludzie zaczną patrzeć, że tego jest tak dużo, że nikt tego nie będzie kupował, to już nie wymieniamy na tego Deagla. I się okaże, że jak się będzie kończył ten cały event, kiedy ciężko powiedzieć, ale jak się już będzie kiedyś kończył, no bo kiedyś się raczej skończy, no to się okaże, że będziemy oscylowali w podobnej liczbie. Nie mówię, że tak będzie, mówię, że widzę na to póki co potencjał. O, Mirage 2021, niech będzie. Tutaj te przedmioty startowały od szarej jakości, później szły przez te jasne niebieskie, potem były faktycznie niebieskie i potem fioletowe. Teraz możemy zobaczyć, że jeżeli sobie wejdziemy na jakąś nową kolekcję, dla przykładu grafik, bo czemu też nie, teraz one już startują nie od szarej, tylko od tej jasno-niebieskiej kolekcji, od jasno-niebieskiego stanu. Więc warto sobie powiedzieć, że to się w jakiś sposób przekłada na stany. Dzięki temu dużo prościej jest trafić te najdroższe, najwyższe przedmioty. Najdroższe w sensie najwyżej jakością. Tutaj oczywiście przedmioty, co często idzie w parze z tym, że one są najdroższe. I myślę, że też warto o tym sobie po prostu wiedzieć, warto o tym powiedzieć. I do czego troszeczkę zmierzam? Zmierzam do tego, że bardzo wielu ludzi spekuluje, że o kuźwa, tych przedmiotów jest tak cholernie dużo, że już teraz to możemy zobaczyć, że ich tutaj patrząc tylko i wyłącznie na to, to normalnie nóż się w kieszeni otwiera. M41S Fade, których jest prawie że 900. Co to ma być? No i czekajcie, po kolei. Na początek należy sobie zdać sprawę, ile to wszystko będzie trwało. Tego nie wiemy, ale z racji, że tego Deagla można wymieniać przez około 100 dni, bo tylko przy nim winietka informacja, no to możemy iść tym tropem, że mniej więcej to będzie trwało powiedzmy sobie około 3 miesięcy i mniej więcej podobny czas można jak najbardziej przyjąć. Co należy sobie powiedzieć, to to, że kiedy sobie patrzymy na wcześniejsze przedmioty, czyli Desert Hydra, już weźmy tutaj na tapet, ona weszła oczywiście przy okazji operacji Riptide, znajduje się w kolekcji Mirage 2021 i coś, co należy powiedzieć, to, że jest, myślę, że takim dobrym do porównania będzie tematem. I co należy sobie o niej powiedzieć, to to, że jej jest prawie że 14 tysięcy sztuk i do tego również wchodzą suweniry, o czym sobie warto zdać sprawę, więc teraz oznaczamy suweniry i bez suwenirów tej AWP jest, proszę Państwa, 9 tysięcy przedmiotów, więc wydaje się, że dosyć niewiele. Czyli 9 tysięcy przedmiotów. Dużo, niedużo, przejdziemy później, no nie? Myślę, że każdy z nas kojarzy M4A4 Owla, legendarnego, kontrabandę, tak? Niezwiązanego z operacjami, ale myślę, że on daje dużo do myślenia. Proszę Państwa, możemy zobaczyć, że jego jest 7,5 tysiąca, gdzie tutaj oczywiście też są liczone m.in. statraki, no nie? Więc warto sobie z tego zdać sprawę. Co należy jeszcze powiedzieć, to to, że teraz jeżeli sobie patrzymy na chociażby M41S Fade, jego jest 950 przedmiotów. Wydaje się być kosmicznie dużo na tle tych to właśnie przedmiotów, zważywszy, że M41S nie jest z nami jeszcze całego tygodnia. Tylko po kolei. Należy sobie zwrócić uwagę na liczbę graczy. Pozwolę sobie powtórzyć, AWP Desert Hydra to jest wrzesień 2021, więc na taki okres na wykresie tutaj będę patrzył. Mamy 2021 rok. Proszę Państwa, to jest ten moment. Wrzesień, październik tutaj. I teraz możemy zobaczyć, że tutaj mamy wartości. 800 tysięcy, 900, to kiedy weszła ta aktualizacja operacji, dobrze widać, 900 tysięcy tutaj, prawie że pod milionem jesteśmy do końca tej operacji. Obecnie mamy tutaj, możemy zobaczyć statystyki na poziomie 1,5 miliona, więc 150% więcej jakby mamy tutaj graczy, co myślę, że też powinno nam dawać do myślenia. Z tego powodu, że to jest broń obusieczna. Z jednej strony większa liczba graczy przyczynia się do tego, że tych przedmiotów w jakiś sposób może zostać wygenerowane więcej, ale z drugiej strony duża liczba graczy wpływa na to, że więcej osób chce takowy przedmiot w jakiś tam sposób zdobyć. Więc tutaj te granice popytu i podaży jakby po prostu idą w górę. W związku z czym to jest dla nas dosyć interesujące, żeby w ten sposób na to patrzeć, bo dużo ludzi to porównuje zero-jedynkowo, tak? Czyli o kuźwa, tego było 9000, tego już jest 900, no to już jesteśmy straceni. Ale po pierwsze, pragnę przypomnieć to, co powiedziałem wcześniej. Według mnie jest bardzo duża szansa, że ten trend się zawróci, bo ludzie zaczną patrzeć, wszyscy zaczną mówić, że o Boże, tego jest już tak cholernie dużo, tego jest już za dużo, nie otwieram. I być może wielu przestanie w ten sposób otwierać, przez co ta dynamika zostanie tutaj gdzieś tam wyhamowana. Weźmy pod uwagę, że do tego z czasem dojdą również jakieś bany. Przy okazji Desert Hydry możemy zobaczyć, że znajdują się przedmioty, gdzie po prostu znajdują się w ekwipunkach, które są już zbanowane. Tak jak tutaj pan dostał community bana na drugiej najlepszej AWP Hydra. GG. To, co należy powiedzieć sobie, to to, że może się z tym naprawdę podziać wiele. Po pierwsze, może być zahamowana ta dynamika, albo znowu może być przyspieszona. Przez to, że kiedy te przedmioty na przykład wejdą na rynki, to się nagle okaże, że mega jest na nie popyt i mega, mega ludzie zaczną je otwierać i cena będzie jakaś totalnie, totalnie kosmiczna. Może to iść totalnie w dwie strony. Tylko że według mnie jest za wcześnie, by postawić jakikolwiek wniosek. Według mnie możemy się tutaj spotkać za miesiąc czy za dwa, kiedy już faktycznie będzie jakiś czas, kiedy te przedmioty są na rynku, zobaczymy, jak jest liquidity, zobaczymy, jak to schodzi, zobaczymy, jakie są ceny i tak dalej. Zobaczymy, jaka będzie dynamika, bo to, że nie dostaliśmy żadnego update'u od miesiąca, od roku, <laughs> przepraszam, oczywiście od roku, i nagle dostajemy nowy update od roku, taki duży, większy, to nic dziwnego, że ludzie się na to rzucili i nic dziwnego, że ludzie tryhardują jakieś kosmiczne godziny dziennie, bo po prostu się na to rzucili. Zobaczymy, co będzie dalej. Także bym chciał tutaj troszkę uspokoić, patrząc też chociażby na tą AWP Cmyk, która mam wrażenie, że może być poniekąd fenomenem. Zobaczymy, jak się te słowa zestarzeją, ale widzę na to dosyć duży potencjał. Na chwilę obecną, jak wam pokazywałem, jest ile? 90? No właśnie, 90 sztuk, no nie? Więc jeżeli przyjmiemy, że to jeszcze będzie trwało powiedzmy te 3 miesiące, czyli jakieś 14 tygodni czy coś takiego, w każdy tydzień będzie powiedzmy nawet 200 ich tutaj w jakiś sposób kraftowanych, odbijanych i tak dalej, to się zatrzymamy na co? Na 3000? Na 4? Czy to jest dużo z perspektywy AWP Desert Hydra? Czy to jest dużo z perspektywy półtorakrotnie większej liczby graczy? No nie wydaje mi się. Więc tutaj może się zadziać bardzo, bardzo ciekawie. To, że siany jest ferment, to, że jest panika, to, że ludzie gadają, że Jezu, ich jest tak cholernie dużo, że to będzie warte grosze, to będzie i było zawsze. Tylko pamiętaj, żeby w jakiś sposób patrzeć na to w miarę logicznie i też szukać innych to właśnie sposobów myślenia, bo często to takimi się wygrywa właśnie na rynku. Ale okej, żeby nie było, może Desert Hydra jest jakaś felerna, może ich faktycznie jakoś mniej było, nie wiem, ludzie się nie rzucili czy coś takiego. Golden Arabesque zatem, wprowadzony dokładnie przy tej samej operacji. Popatrzmy sobie na FlowDB, jest ich 7000, więc faktycznie trochę mniej, odznaczyłem suweniry tutaj, w związku z czym faktycznie jest tego Gold Arabeska troszeczkę mniej. Okej, przyznaję rację, ale z drugiej strony 7000 A te 9 to nie jest aż taka gigantyczna przepaść. Zawsze są skiny, które trochę bardziej, trochę mniej są jakoś tam lubiane, odbierane i tak dalej. Ale tak mnie naszło, że mamy przecież bardzo dobry ekwiwalent M4A1S Fade. A mowa tutaj o AWP Fade. Co prawda wprowadzono przy okazji operacji Broken Fang, więc jeszcze wcześniej, ale dobra, zobaczmy. 2020 rok, więc okej, patrzę na wykres, 2020 końcówka, możemy zobaczyć, że to jest ten moment. Milion, milion 100, milion 200, coś takiego, więc już nie 150% więcej jest teraz, ale tak 120, 100, 100, coś, 130, coś takiego, pokuszę się o stwierdzenie. No i wchodzę na floata, ładuję, ile jest AWP Fade. Proszę Państwa, prawie że 12 tysięcy takowych to przedmiotów. Także według mnie, jeżeli sobie z tej perspektywy patrzymy już nie na Cmyka, nie na Ola, tylko patrzymy sobie na tego M41S, którego zamknąłem, Fade'zie, którego jest 1000, no to załóżmy nawet, że ta dynamika jakoś tam mniej więcej będzie podobna, tak? Czyli że będzie jej przybywało po 1000 na tydzień. Załóżmy, okej, nie wierzę, ale niech będzie, że 1000 na tydzień będzie jej przybywało. No i załóżmy, że to będzie trwało powiedzmy te 3 miesiące. To skończymy z supplyem na poziomie 15-16 tysięcy, coś takiego. Zwróćmy uwagę na liczbę graczy. Praktycznie bardzo, bardzo podobnie. Więc ja się totalnie nie zdziwił, jakbyśmy teraz tej M4A1S, zważywszy na to, że po pierwsze możemy ich farmić w nieskończoność, po drugie są jakieś lobby, dzięki którym to można fenomenalnie farmić, po trzecie jest więcej graczy, po czwarte do tego dochodzi również to, że teraz dużo łatwiej trafić tą AWP w czerwonym stanie, bo nie ma tego szarej jakości jakby, to co ci pokazałem na początku. W związku z czym jest wiele argumentów, przez to możesz pokusić o stwierdzenie, że tej M41S mogło być dużo, dużo więcej. Ale z drugiej strony, jak możemy zobaczyć, jest jej może troszkę więcej, ale nie jakoś przekosmicznie i warto sobie z tego zdać sprawę.